W roku dwa tysiące jedenastym zostałam powołana do Rady Seniorów przy prezydencie miasta Bydgoszczy. Uczestniczę w programie pracy na rzecz seniorów. Również biorę udział w posiedzeniach Komisji Promocji Miasta w Urzędzie Miejskim. W ramach tego programu pracuję dla seniorów w różnym zakresie. To jest ogólnie przygotowywanie, osiąganie czegoś, co by ułatwiało życie seniorom. Pierwszy taki nasz jest jak gdyby pierwsze przykazanie takie, żeby wyciągnąć ich z domu, z mieszkania, żeby zechcieli pójść do ludzi, żeby zechcieli pójść na łono przyrody, żeby zechcieli być chociaż minimalnie aktywni, no bo to jest rzeczywiście największy problem naszego wieku w tej chwili. Więc <clears throat> są organizowane różne imprezy, w których uczestniczą seniorzy, ale mogą i, i, i mieszkańcy miasta, takie jak przemarsz kapeluszowy, bardzo miła impreza pomysłowa, jak już będą drugie juwenalia seniorów na Wyspie Młyńskiej. To jest wielka impreza, prawda? I tam uczestniczą uniwersytety trzeciego wieku, bo my też działamy w tych uniwersytetach trzeciego wieku. Staramy się o tańsze wczasy, o jakieś wycieczki, o bilety do teatru, do opery, do kina, o zniżki na przykład w restauracjach na kawkę i ciasteczko. No najrozmaitsze to są formy. To się robi coś dla mieszkańców domu, w którym się mieszka, czy dla dzielnicy, w której się mieszka. Z tymi radami dzielnic można współpracować i tak dalej. No jesteśmy bardzo aktywni. Mamy regularne zebrania. Naszym prezesem jest pan Frelichowski, który jest równocześnie prezesem seniorów na całą Polskę. Jego żona jest bardzo aktywną przewodniczącą, jak gdyby opiekunką Uniwersytetu Trzeciego Wieku, pierwszego w Bydgoszczy, pod jakby opieką Uniwersytetu Kazimierza Wielkiego. I to jest tak, że to niektóre rzeczy są planowane, w których uczestniczymy, niektóre są doraźne, że tu trzeba pójść, coś załatwić tam i tak dalej, więc jest to bardzo szeroka, szeroka, yy, szeroki zakres pracy i Cieszymy się, że możemy coś dla seniorów zdobyć. Jestem też wytypowana, zresztą my wszyscy z tej Rady Seniorów bierzemy udział w takich społecznych dyżurach, które odbywamy w ratuszu i przyjmujemy interesantów, którzy mogą przyjść, powierzyć swoje sprawy, pytać o coś. Wspiera nas prawnik, wspiera nas Straż Miejska, opiekunki społeczne z różnych tych domów, instytucji społecznych. Razem siedzimy, czekamy na interesantów, udzielamy porad i to tak no co miesiąc jakieś takie spotkania są w naszym życiorysie. No, początkowo było trudno, nikt się nie zjawiał, no nie wiem, no bo to niby dla starszych ludzi, seniorów, oni się boją późno wyjść, na przykład zimą, a już jest ciemno o szesnastej, prawda, a potem wracać o osiemnastej czy o którejś. Ale o trochę się ożywiło to, bo już co drugie zebranie to już mamy kogoś, kto przychodzi z pewnymi sprawami i, i, i pyta, i udzielamy porad.
Może nie wszyscy wiedzą.
No wiedzą, bo my to ogłaszamy, gdzie tylko możliwe, ale
A ja na przykład o tym nie wiem. Nie wszyscy seniorzy mogą o tym wiedzieć, tak? Państwo dostaliście,
no my na uniwersytetach, wszystkich uniwersytetach bydgoskich to ogłosiliśmy.
no ale nie wszyscy uczestniczą, tak?
Tak, w Bikach o, jest to specjalne takie, takie, takie czasowis, czasopisma wyda, wydajemy, bądźmy aktywni i tak dalej.
Więc to już jest, nie wszyscy czytają.
No mówimy wszędzie, gdzie to opowiadamy o tym, że to istnieje. Także mam dosyć jeszcze pracy przede mną, ale też już chyba <laughs> rozmyślam o podjęciu kolejnej decyzji jakiejś takiej życiowej. No nie wiem, jeszcze nie jestem zdecydowana.